No to zaczynamy, tak? Część pierwsza. Wybaczanie, odpuszczanie. Jeżeli rzeczywiście potraktujemy symbolicznie nowy rok jako zamknięcie pewnego etapu w życiu i otwarcie nowego, to pewne rzeczy zabierzemy z sobą, tak? A inne będziemy musieli zostawić w starym roku. Czasem będą to nieprzyjemne sytuacje, zdarzenia lub doświadczenia, których byliśmy uczestnikami. Ale wchodzenie w nowy etap, czyli w ten symboliczny nowy rok numerologiczny, który się zaczął, z całym bagażem i z całą listą niezakończonych spraw i niezakończonych, nieprzyjemnych emocji, to trochę tak, jakbyśmy jechali w podróż i zapakowali cały nasz dobytek do samochodu. Co wtedy się dzieje? Dźwigamy przez cały czas to wszystko i pozbawiamy się możliwości czerpania przyjemności podróży. Weźmy poprawkę, że cały taki duży bagaż robi wrażenie, żebyśmy jechali na zaciągniętym hamulcu ręcznym. Zobaczcie, że zużywacie też więcej benzyny, tak? Nie możemy spotkać, znaczy nie mamy takiej opcji, ażeby jeżeli spotkamy fajnych podróżnych po drodze, żeby ich zabrać, bo zwyczajnie nie mamy miejsca. Pomimo tego, że oni też jadą w tym samym kierunku i mogliby być fajnymi kompanami. Jak przestać żyć przeszłością? Sztuka odpuszczania i zamykania niezakończonych rozdziałów nie jest czymś łatwym, ale koniecznym dla zmniejszenia i uwolnienia kreatywności. Jeżeli naszą przeszłość wypełnimy cały czas przeszłymi tematami, to zobaczcie, że nie damy przestrzeni na to, żeby mogło wejść coś nowe. Pewne rzeczy się wydarzyły, ale tylko my możemy zmienić stosunek do nich. Nauczyć się tej sztuki, tak? Przestać żyć złudzeniami. Większość z nas nie chce przyjąć prawdy i woli właśnie żyć tymi złudzeniami, czyli nie wychodzić poza swoją strefę komfortu. Wolimy wierzyć, że on czy ona w końcu się zmieni i w końcu się we mnie zakocha.
Sztuka tego odpuszczania nigdy nie była łatwa. Też jakby życie w iluzji. Siła jednak nie jest mierzona poprzez kurczowe trzymanie się czegoś, ale odpuszczanie zawsze, kiedy jest to niezbędne, abyśmy mogli pójść dalej i przestać żyć przeszłością. Jak to zrobić? Jeżeli mieszkacie nad wodą lub na balkonie, na jakimś piętrze, to weźcie, moi kochani, znalezione gdzieś po drodze piórko. Umieśćcie w tym piórku to, co chcecie wypuścić, odpuścić i wychodząc na balkon lub nad tą wodę, wypuśćcie to. Możecie obserwować, jak ono odchodzi i spróbujcie za następny dzień lub za 2 dni sprawdzić, czy ono tam jest. Go nie będzie, bo go wypuściliście zwyczajnie, przestaliście się tym interesować. I na tym właśnie polega ta sztuka odpuszczenia i pozwolenia odejściu. Zamknąć wszystkie niezamknięte rozdziały, nawet jak nam się to może nie podobać. Te, które już się skończyły, ale nadal zastanawiamy się i zabiera nam to naszą uwagę. No dobra, ale co on robi? To może jest samotny, może jednak wróci, a ona, a może jednak się nawróciła, jednak zacznie mnie kochać, albo no nie, no przecież to nie może być cały czas tak samo. Ale tkwimy, to wszystko zabiera naszą energię. Ale to było i minęło. Jeśli się nie udało w związku za pierwszym, za drugim, za trzecim, za czwartym, to i za tym piątym, dziesiątym czy setnym razem też się nie uda. Im bardziej kurczowo trzymacie się czegoś, tym więcej tracisz. Tym mniej atrakcyjny czy atrakcyjna jesteś dla drugiej osoby czy dla innych sytuacji. Im szybciej zrozumiesz i zaakceptujesz tą sytuację, tym jakby szybciej będziesz mógł czy mogła narodzić się na nowo. Odpuszczając i wypuszczając stare tematy, robimy przestrzeń na nowe. Jeżeli nie umiemy tego zrobić w rzeczywistości, zróbmy to chociaż w głowie. Wejdźmy w medytację i pozbądźmy się wszystkich prezentów, zdjęć, usunąć ze znajomych dane osoby, wyczyścić historię rozmów. Zróbmy cokolwiek, aby zamknąć, jeśli mówimy o związkach, ten pewien etap, tak? Bo on nam już jakby do niczego nie będzie potrzebny. Ja Wam przytoczę taką sytuację z mojego życia. Był taki okres, że Sprzątałam, myłam podłogę codziennie, nawet 2 razy dziennie, okna co drugi dzień i ciągle narzekałam, że to ja muszę to robić, tak? Że ja, że ja, że ja, a moje dzieci po prostu mają wyrąbane na to. I przy którymś razie, kiedy po raz kolejny narzekałam, to moja najmłodsza córka powiedziała: ty, matka, a kiedy my mamy to zrobić? Między 2 a 4 w nocy, kiedy śpisz? I ona mnie zatrzymała, bo sobie uświadomiłam, że ja tak kurczowo trzymam się tych wszystkich etapów, tego sprzątania, mycia, etc., że nie ma miejsca w moim czasie, w mojej przestrzeni na to, aby one mogły mi pomóc, bo nie mogą się wstrzelić, <laughs> tak? I tak często jest z nami. My czy w związkach ogarniamy całość i później mamy pretensje, że na przykład partner czy partnerka się nie stara lub nic nie robi. Ale jeżeli on czy ona nie ma tej przestrzeni, czy w związku, czy w sytuacjach, to nic nie zrobi, bo tam nie ma miejsca, tam jest wszystko na full wypełnione wami. Tak samo sprawy. Jeżeli mamy jakąś tam sytuację, która nas uciska, to wymyślamy konkretne rozwiązanie do niej, tak? I na przykład ma się to rozwiązać tak, tak i tak. I trzymamy się tak kurczowo, że przecież to jest tak logiczne, że tak się powinno ten temat rozwiązać, że nie pozwalamy, aby przestrzeń, absolut czy miłość zwykła rozwiązała to w całkiem zaskakujący sposób. Wypełniamy ten temat, ten problem sobą tak ciasno, że tam kurczę już nic, kompletnie nic nie wejdzie. Więc moi drodzy, pierwsze co w tej pierwszej części, którą nagrywam, to zdanie sobie sprawy, że pewne rzeczy, które trzymamy na siłę, jest to złudzenie, jest to iluzja. My wypełniliśmy swoją przestrzeń tą iluzją i dopóki tej iluzji nie wypuścimy, dopóty nie ruszymy dalej. Dopóki nie zakończymy pewnych relacji i związków toksycznych, nie ruszymy dalej, tak? Więc spróbujcie dzisiaj usiąść i spróbujcie się zastanowić, co trzymacie lub czego kurczowo się trzymacie, Że to tak dobrze znacie, że nie chcecie tego wypuścić i odpuścić. A później weźcie piórko, idźcie nad wodę lub na swój balkon. Zamknijcie w tym piórku temat, który ma być wypuszczony i po prostu wypuśćcie. I spróbujcie za 2 dni to znaleźć. Tak puszczajcie, tak wypuszczajcie, ażeby iluzje i tematy, których jest już brak potrzeby wybrzmiewania w waszym życiu, więcej nie wracały. No to tyle w części pierwszej. Postaram się w miarę szybko nagrać część drugą, ale pokażę wam w nagrodę, że wytrzymaliście mój piękny las. Okej, to jest miejsce, gdzie chodzę i nagrywam. O, to jest las, a tam jest bardzo magiczne miejsce, bo tam został wkopany specjalny zestaw kryształowy, tak zwane działo kwantumowe, które sprawia, ażeby nam wszystkim w miejscach, w których jesteśmy, żyło się zaopiekowanie i bez szkody. I to będzie się działo pod warunkiem, moi drodzy, że dacie temu miejsce, że swoją przestrzeń na to przygotujecie. Udanego dnia. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.